Johnny Depp to jeden z najpopularniejszych i najbardziej ikonicznych aktorów lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. W ostatnich latach jego kariera nieco podupadła, a sam Johnny zamiast grać w kolejnych wielkich produkcjach, męczy się na sali sądowej ze swoją byłą żoną. No ale dzisiaj nie o tym. Pomyślałem, że w ostatnim czasie w kontekście Johnnego mówi się tylko i wyłącznie o wiadomych wydarzeniach, kompletnie zapominając o jego życiorysie i wartych uwagi ciekawostkach na jego temat. Cześć, z tej strony Hubert, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Pełna Kulturka. Dzisiaj o Johnnym Deppie po raz pierwszy od ponad roku na tym kanale. To znaczy ostatnio był co prawda materiał, ale dotyczący wiadomej rozprawy i wiadomej relacji, o której średnio mi się chce dzisiaj mówić. Dlatego przygotowałem dla Was, wydaje mi się, mniej znane ciekawostki na temat Johnnego, choć pewnie i tych znanych niemalże wszystkim też tutaj nie zabraknie. I tak, spora część tego materiału wchodzi w skład odcinka naszych historii legend na temat Johnnego, natomiast chciałem to zrobić na świeżo, nieco krócej i bardziej właśnie w formie ciekawostek aniżeli biografii. Plus poczułem pewnego rodzaju potrzebę opowiedzenia o Johnnym czegoś innego, w mojej opinii dużo ciekawszego niż to, co dzieje się obecnie w sądach i o czym mówi każdy, tak po prostu. Standardowa prośba do Was, jeżeli lubicie nasze filmy i chcecie więcej materiałów o Johnnym Deppie, zostawcie proszę łapkę w górę, komentarz i subskrybujcie Pełną Kulturkę, aby być na bieżąco. Możecie nas również polecić innym fanom Johnnego Deppa, a w komentarzach piszcie propozycje artystów do kolejnych odcinków. Tymczasem ja przechodzę do tego dzisiejszego. Johnny i jego rodzina w latach sześćdziesiątych byli ciągle na walizkach i ponad dwadzieścia razy zmieniali miejsce zamieszkania. Ostatecznie osiedlili się na Florydzie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Rodzice Deppa rozwiedli się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, gdy chłopak miał piętnaście lat. Jego matka wyszła za Roberta Palmera, który dla młodego chłopca okazał się być sporą inspiracją. Dwunaste urodziny Deppa okazały się ważnym wydarzeniem, albowiem to właśnie wtedy dostał on od swojej matki gitarę. Natychmiast podjął się więc nauki gry na owym instrumencie i zaczął występować w różnych zespołach. Rok po rozwodzie swoich rodziców Johnny podjął decyzję o porzuceniu nauki w szkole Miramar High School, aby zostać muzykiem rockowym. Co ciekawe, próbował wrócić do placówki oświatowej dwa tygodnie później, ale dyrektor powiedział mu, żeby spełnił swoje marzenie o byciu muzykiem i że nikt nie powinien wywierać na nim żadnej presji. Johnny rozpoczął swoją muzyczną przygodę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku z The Kids, zespołem, który cieszył się skromnym, lokalnym sukcesem. The Kids wyruszyli razem do Los Angeles w poszukiwaniu kontraktu płytowego, zmieniając nazwę na Six Gun Method. Grupa jednak rozpadła się przed podpisaniem umowy z jakąkolwiek wytwórnią. Depp natychmiast podjął pracę z zespołem Rock City Angels, będąc współautorem ich piosenki Mary, która pojawiła się na debiutanckim albumie grupy zatytułowanym Young Man's Blues.
dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku Depp poślubił niejaką Lori Ann Allison, siostrę basisty i wokalistki jego zespołu. Podczas ich małżeństwa Allison pracowała jako wizażystka, podczas gdy on wykonywał różne prace dorywcze, w tym jako telemarketer w firmie zajmującej się produkcją piór wietrznych. Jego ówczesna żona przedstawiła go aktorowi Nicolasowi Cage'owi, który doradził mu karierę aktorską. Depp i Allison rozwiedli się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Debiutem w filmowej karierze Deppa była rola w horrorze Koszmar z ulicy Wiązów, w którym to zagrał chłopaka głównej bohaterki Nancy Thompson i jednocześnie jedną z ofiar Freddy'ego Krugera. Po dobrze odebranej głównej roli w komedii Wakacje w kurorcie, Depp miał zostać obsadzony jako pierwszoplanowa postać w dramacie Trashin', opowiadającym o rywalizujących ze sobą snowboardzistach, ale decyzja została później zmieniona przez producenta owego filmu. Zamiast tego Depp pojawił się w mniej znaczącej roli w dramacie Olivera Stone'a Pluton, opowiadającym o wojnie w Wietnamie. Depp stał się idolem nastolatków w późnych latach osiemdziesiątych, kiedy to zagrał rolę tajnego agenta w serialu twenty one Jump Street, którego premiera miała miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Pomimo sukcesu komercyjnego, Depp czuł, że serial poniekąd zmusił go do roli produktu. Później zdecydował się pojawiać tylko w filmach, które uznawał za interesujące od strony artystycznej. Nawet jeśli komercyjnie radziły sobie całkiem nieźle, musiały być po prostu interesujące i intrygujące same w sobie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Depp zagrał tytułową postać w filmie Tima Burtona Edward Nożycoręki. Film był zarówno komercyjnym, jak i krytycznym sukcesem, zarabiając ponad osiemdziesiąt sześć milionów dolarów na całym świecie. Od tego momentu zaczęła się jego długoletnia współpraca z reżyserem Timem Burtonem. Producent Scott Rudin stwierdził: Właściwie to Johnny Depp gra Tima Burtona we wszystkich jego filmach. Reżyser nie utożsamia się z owym komentarzem, natomiast sam Depp stwierdził, że coś w tym jest. W swoim wstępie do Burton on Burton, książki zawierającej wywiady z reżyserem, Depp nazwał Burtona bratem, przyjacielem i odważną duszą. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Depp zagrał u boku Ala Pacino w dramacie kryminalnym Donnie Brasco. Wcielił się w Josepha D. Pistone, tajnego agenta F B I, który przybiera nazwisko Donnie Brasco, żeby zinfiltrować mafię w Nowym Jorku. Aby przygotować się do roli, Depp spędził czas z prawdziwym Joe Pistone. To właśnie na bazie jego wspomnień powstał ten film. Donnie Brasco okazał się być komercyjnym i krytycznym sukcesem i uważa się, że rola Joe Pistone'a była jedną z najlepszych w całej aktorskiej karierze Deppa. W dwa tysiące trzecim roku Depp zagrał w filmie przygodowym Walt Disney Pictures, zatytułowanym oczywiście Piraci z Karaibów – Klątwa Czarnej Perły, który okazał się być ogromnym sukcesem kasowym, a sam Johnny zdobył szerokie uznanie za rolę kapitana Jacka Sparrowa i otrzymał nominację do Oscara dla najlepszego aktora. Depp powiedział w tamtym czasie: Sparrow jest Zdecydowanie dużą częścią mnie. Jako moje inspiracje w odegraniu tej roli mogę wymienić gitarzystę The Rolling Stones Keitha Richardsa oraz legendę kreskówek Skunksa Pepe Le Pew. Kierownictwo studia do roli Deppa początkowo podchodziło co prawda z dystansem, nie wiedząc, jak widzowie przyjmą Jacka Sparrowa, ale postać stała się niesamowicie popularna wśród publiczności. Według ankiety przeprowadzonej przez magazyn Fandango to właśnie Depp i jego Jack Sparrow był najlepszą postacią i generalnie najmocniejszym punktem Piratów z Karaibów, właśnie według widzów. Johnny Depp jest bardzo dobrym przyjacielem Marilyna Mansona. Grał na gitarze prowadzącej i perkusji w utworze You're So Vain, który ukazał się jako bonusowy utwór na ósmym albumie studyjnym Króla Kontrowersji zatytułowanym Born Villain z dwa tysiące dwunastego roku. Johnny wykonał również kilka piosenek z Mansonem na rozdaniu Revolver Golden Gods Awards w dwa tysiące dwunastym roku oraz w późniejszych latach występował w jego teledyskach. No i generalnie panowie utrzymują bardzo dobre relacje na stopie prywatnej i po prostu się przyjaźnią. Johnny i Manson mają nawet takie same tatuaże na nadgarstkach i plecach. Manson jest również ojcem chrzestnym córki Johnny'ego, Lily Rose. W dwa tysiące piętnastym roku Depp założył supergrupę Hollywood Vampires wraz z Alice Cooperem i Joe Perrym i został gitarzystą i wokalistą wspierającym kapeli. Zespół wydał swój debiutancki album studyjny zatytułowany po prostu Hollywood Vampires jedenastego września dwa tysiące piętnastego roku. Płyta zawierała jedenaście coverów klasycznych rockowych utworów, a także trzy oryginalne autorskie piosenki, w pisaniu których Depp miał swój udział. Zespół zadebiutował na żywo w klubie The Roxy w Los Angeles szesnastego września dwa tysiące piętnastego roku. Następnie w tym samym miesiącu grupa zagrała na festiwalu Rock in Rio w Brazylii. W lutym dwa tysiące szesnastego roku Hollywood Vampires wystąpili na ceremonii rozdania nagród Grammy, oddając hołd Lemmy'emu Kilmisterowi, legendarnemu muzykowi grupy Motorhead, który zmarł pod koniec dwa tysiące piętnastego roku. Później latem dwa tysiące szesnastego roku zespół wyruszył w pierwszą światową trasę koncertową. W dwa tysiące osiemnastym postanowili ponownie zwiedzić świat, witając również do naszego kraju. Zespół zagrał koncert na warszawskim Torwarze. Podczas owej trasy Depp śpiewał Heroes Davida Bowiego jako hołd dla zmarłego piosenkarza. Hollywood Vampires wydali swój drugi album studyjny zatytułowany Rise dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. W przeciwieństwie do debiutu, Rise składa się głównie z oryginalnego materiału, w tym oczywiście piosenek napisanych przez Deppa. Album zawiera również cover utworu Heroes Davida Bowiego śpiewany przez Johnny'ego. W dwa tysiące czwartym roku Depp założył firmę producencką Infinitum Nihil, aby rozwijać projekty, w których miał pełnić rolę aktora lub producenta. Depp jest założycielem i C E O, a jego siostra Christy Dembrowski pełni funkcję prezesa. Pierwsza produkcja firmy pojawiła się w dwa tysiące jedenastym roku i był to film Dziennik zakrapiany rumem. Również w dwa tysiące jedenastym roku ukazał się Hugo w reżyserii Martina Scorsese. Firma wyprodukowała również na przykład film Mroczne cienie w reżyserii Tima Burtona.
Johnny Depp był współwłaścicielem The Viper Room, nocnego klubu muzycznego stacjonującego w Los Angeles, a założonego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Sprzedał jednak swoje udziały w dwa tysiące trzecim roku. Wraz z Vanessą Paradis Depp uprawiał winogrona i był posiadaczem zakładów winiarskich w swojej winnicy w Plan de la Tour na północ od Saint-Tropez we Francji. Wraz z Seanem Pennem, Johnem Malkovichem i Mickiem Hucknallem Depp był także współwłaścicielem restauracji baru Man Ray, położonego w pobliżu Pól Elizejskich w Paryżu. No dobra, to teraz trochę o życiu prywatnym, natomiast od razu zaznaczam, że pomijam kwestię związku z Amber Heard, bo po pierwsze chciałbym, żeby akurat ten film był pozbawiony tego tematu, jako że mówi się o tym ciągle i wszędzie, a po drugie mamy na naszym kanale oddzielny materiał dotyczący zarówno tej relacji, jak i batalii na sali sądowej, dlatego jeśli chcecie się coś na ten temat dowiedzieć, odsyłam was właśnie tam. Jak już wcześniej wspominałem, Depp poślubił makijażystkę Lori Ann Allison dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Para jednak zdecydowała się na rozwód po zaledwie dwóch latach małżeństwa. Później był zaręczony z aktorkami Jennifer Grey i Sherilyn Fenn pod koniec lat osiemdziesiątych, zanim w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku postanowił oświadczyć się swojej koleżance z planu Edwarda Nożycorękiego Winonie Ryder, dla której wytatuował napis Winona Forever na swoim prawym ramieniu. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku był w związku z angielską supermodelką Kate Moss. Po zerwaniu z Moss Depp rozpoczął związek z francuską aktorką i piosenkarką Vanessą Paradis, którą poznał podczas kręcenia filmu Dziewiąte Wrota we Francji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Mają dwoje dzieci, córkę Lily Rose Melody Depp, urodzoną w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i syna Johna Christophera Jacka Deppa trzeciego, urodzonego w roku dwa tysiące drugim. Depp stwierdził: Posiadanie dzieci dało mi prawdziwy fundament, naprawdę mocne miejsce w życiu, pracy, we wszystkim. Nie można zaplanować takiej głębokiej miłości, która owocuje dziećmi. Ojcostwo nie było świadomą decyzją. To była część wspaniałej przejażdżki, na której byłem. To było przeznaczenie. Cała matematyka w końcu zadziałała. W dwa tysiące siódmym roku córka Deppa trafiła do szpitala Great Ormond Street Hospital w Londynie z powodu poważnej infekcji pałeczki okrężnicy, która spowodowała tymczasową niewydolność nerek. Aby wyrazić wdzięczność za jej powrót do zdrowia, Depp odwiedził szpital w listopadzie dwa tysiące siódmego roku, ubrany w strój kapitana Jacka Sparrowa i spędził cztery godziny czytając dzieciom bajki. W następnym roku przekazał szpitalowi milion funtów. No dobra, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wasza aktywność pod tym materiałem będzie naprawdę spora, postaram się wyszukać trochę innych informacji i ciekawostek i skleić z tego drugi odcinek w takiej właśnie formie. Także jeśli chcecie kolejne materiały o Johnnym Deppie, zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza i subskrypcji na naszym kanale. Tymczasem dziękuję Wam za obecność i do usłyszenia niebawem.